We don't sleep at night.
Turning you on when the lights go off. Turning you on when the lights go off.
Cash, cash.
Turning you on when the lights go off.
When the sun goes down, all our sins collide. When the moon comes out, I'm a devil inside. Gonna go all night, 'cause you know we rage and ride. We don't sleep at night.
Siemanko wszystkim, z tej strony Patryk, jest dzisiaj ze mną Redo
Dobry. Mama.
i Adib.
Dobry.
O, nagrywamy pierwszy odcinek z drugiego sezonu Sąsiedzi z Lubelskiej. Trochę teraz w okrojonym składzie, ale już taki zostanie, także z Adibem i z Redem kontynuujemy serię Sąsiedzi z Lubelskiej, sezon drugi. Jest to pierwszy odcinek, który jest u mnie, następny zapraszam do Reda i jeszcze na kolejny do Adiba.
My witamy was w nowym teamie.
Witamy was w nowym teamie. Wszystko będzie, mam nadzieję, wyjaśnione w jakimś odcinku Q and A. Może zrobimy taką z ekipą teraz w teamie.
Sąsiad, chodź tu no.
E, e, ale kraksa.
Czy coś. Dobra, jak widzicie, jestem w nowym
Ale tu wyjeżdżają.
O, o.
miejscu, na nowej gospie, w ogóle
Jadę, jadę.
Tu.
takie tam rzeczy. Także oprowadzimy was na gospie. Po mojej gospie trochę starych rzeczy się pozbyło, trochę nowych się dokupiło. Także jakby się Redo mógł tam już do mnie pojechać, zacząć kosić, bo niestety w tym sezonie nie mam kombajnu.
Już się spinamy, Adib mi trochę
Dobra, także
No, zapnij.
pomaga, tak? O.
Dobra.
zaprezentuję wam tutaj na początku moją gospodarkę elegancką, znaczy dom elegancko zrobiony.
Jedź pierwszy, będziesz mi pilotował.
Mam nadzieję, że jakieś przybitki też sobie nagram.
Nie.
I tak, zaczynamy od, od samego początku.
Myślałem, że drugą bramą wyjedzie.
Także mamy tutaj myjkę Karchera, rozsiewacz y, Amazonę ZAM, do tego mamy jeszcze pras prasę rolującą, kronę Comprima y, na siatkę do bel. Oczywiście siatka się kończy, bo je trzeba uzupełnić i tak dalej. Dobra, idąc dalej, jak widzicie, to są moje dwa główne i jedyne ciągniki w gospodarstwie, także pierwszym z nich jest Claas Axion osiemset, ten co miałem we wcześniejszym sezonie, także motogodziny też są dodane i John Deere sześć dwa trzy zero R. Także to są moje dwa jedyne ciągniczki. Deutz i Ursus pojechały niestety tam w świat, ale mam nadzieję, że się zwróci.
Sąsiad! E, sąsiad!
Tutaj mam wszystkie rzeczy do, związane z teleskopówką, którą też wam zaraz pokażę.
To jest.
Jak widzicie, z poprzedniego gospodarstwa na tym gospodarstwie zostało mi...
Jak to na radyjko?
Co, do mnie coś?
Bajo jajo, my tu kosić przyjechali.
Czekajcie, podlecę tam, pokażę. O kurde, ale żem w płot wyrąbał. Halo.
Sorry sąsiad, no halo, halo.
No to wiecie, tutaj to pole. Redo. Ogarniecie, ja oprowadzam, dacie radę.
Boga, boga, no, no, ej.
Rozliczymy się na koniec żniw.
Pewnie.
Kiszonka, sieczka, y, ty, ten y, pokos, co?
Jo. Ja nie pokazuję teraz, ja idę.
Ej, ja tu się muszę rozstawić tu ładnie dla sąsiada.
Dobra, także kontynuując, co?
Patryk, ja się pytam, pokos czy sieczka?
Pokos, pokos, na słomę poproszę, bo słoma będzie potrzebna.
Git. Ej, a może ci poprzeczniaki obkoszę na ten, na sieczkę, żeby ci się wygodnie prasowało.
Nie no, bez przesady, w szeroki header masz, to ile ja tych
Kombajnista.
No mówię.
poprzeczniaków będę miał. Dobra, także jak widzicie, po starej gospodarstwie zostało
Kombajnista, powiedz mi tak, e, tu się będzie dobrze?
Czekaj.
mi obora dla owiec, także z owieczkami i w oborze stoi yy, przyczepa samozbierająca Pottinger Euroboss, bodajże trzydzieści około ton ma, ale aczkolwiek później wam jeszcze powiem, jak będziemy siedzieć w ciągniku, to sobie, że tak powiem, poodpowiadamy.
Jo.
Dobra, przechodzimy do pierwszego z garaży. No to Adi, Adib sobie tam otworzysz ten bramę.
Pewnie.
Dobra, i jak widzicie, w kolejnym garażu mamy ładowarkę Claasa, tą teleskopówkę, o której mówiłem, tutaj od razu z przyczepionymi widłami do bel. Obok stoi kosiarka Kuna, yy, talerzówka, którą też wcześniej miałem z podsiewaczem od razu, yy, rozrzutnik i beczkowóz, wóz asenizacyjny, dalej jeszcze stoi owijarka i przyczepa do bel. Dobra, także z tego garażu możemy sobie wyjść, zamkniemy, bo stąd nie będziemy nic brali. Tutaj jak widzicie strych na siano z poprzedniej gospodarki, który też idealnie się wpasował. Tutaj dalej mamy, przechodząc, dwie przyczepy. Przerzuciłem się z moich wszystkich tandemek na dwie agrolinerki, tandem i plus no, zwykła. Dalej mamy tutaj w tym silosie dużo miejsca, także sobie tutaj schowałem mój samochód, którym będę sobie jeździł po polach, dowoził sobie jakieś palety czy coś, siatkę do prasy i tak dalej. O, i tutaj właśnie przyczepka do tego auta, także no samochodem miałem się rozżalać. Jak widzicie, obora dla krów razem z paszowozem w środku. Krów mam na razie dziesięć, tak samo jak i owiec. Tu ja mogę wam nawet pokazać. Krów dziesięć, owiec dziesięć.
Jak już mam dwie tony?
Co tam się dzieje? Bo nie słyszę.
Już mam dwie tony.
Weź trochę ten, od mikra, bo nie słychać. Serio.
<laughs> Już mam, już mam dwie tony zboża jak coś.
Spoko. Jak widzicie, tutaj mam silos zbożowy, którego mi wcześniej brakowało i sypałem na klepiska. Po jakim czasie dopiero on się pojawił u mnie. Ale i tak mam jeszcze dużo klepisk, jakby tutaj zabrakło w tym oto budynku, do którego sobie, o kurde, tutaj ktoś zostawił otwarte, do którego sobie wejdziemy.
Patryk, nie patrz do mnie tam, jak coś.
Spoko, spoko. Jak widzicie, w tym garażu mamy tylko dwa, że tak powiem, pługi. Jeden to jest pług obrotowy, drugi to jest gruber, bodajże, albo głębosz. Nie wiem, jak chłopaki wolą, tak nazywają. I dużo klepiska właśnie na zboża, albo coś takiego.
Gruber to jedno, głębosz to jedno, drugie, jak coś.
To jest głębosz, przepraszam bardzo. Jak widzicie, tutaj ta perełeczka, dlaczego właśnie nie mam kombajnu?
No.
Ponieważ mam krowy, także kupiłem jako jedyny tutaj z całej okolicznych wiosek sieczkarnię Claas Jaguar, y, to jest dziewięćset pięćdziesiąt. Do tego mamy tutaj zgrabiarkę Kuna i sie, sie, siewnik razem z zestawem Yy, Sulki, czy jak to się czyta? Sulki, tak?
Kulki, dobrze czytasz, no.
Sulki. Bro, brona aktywna, także zrobiłem sobie taki hydropaczek sześciometrowy. Redo mówi, że ciężko się będzie jeździło przez wioski, ale spokojnie wszyscy zjeżdżają tam przed bramą u mnie, także jest gitarka.
Elegancko, mordo. Jeździsz po prostu po las.
Bramą Reda, nie?
I u mnie też. Dobra, to my sobie lecimy wyciągać przyczepki razem z ciągnikiem i będziemy sobie odwozić od Reda. W tym czasie zanim...
Ja ogólnie na, na chillu do, tam w twoją stronę dojadę, nie?
Teraz jeszcze wam pokażę tutaj, że na pewno w klasie są motogodziny dodane, także jak widzicie dziewiętnaście i dwa, tam wcześniejszy save jak wchodziłem, patrzyłem, to tam miałem chyba siedemnaście albo szesnaście. Miałem siedemnaście i jeden motogodziny. Mam tutaj zapisane, także my sobie wsiadamy do nowego nabytku, żebyście też zobaczyli John Deere sześć dwa trzy zero R. On ma piętnaście koni, tylko mniej od klasa. Będziemy sobie dzisiaj takim zestawem oto odwozić i V T wyłączymy. Także no. Ja poszedłem w tym, w tym sezonie w krowy i owce. Chłopaki w co poszli, to już możecie sobie zobaczyć w następnym odcinku u Reda, w co on poszedł, i w kolejnym jeszcze u Adiba, w co też on poszedł. Także wszystkiego się dowiecie stopniowo. U każdego. Linki oczywiście do chłopaków macie w opisie. Może do Reda czasami na gospę będzie wpadał Wasil na pomoc czy coś.
Halo, halo, sąsiad, lewa w górę!
Siema tam. O, patrzcie, tutaj sąsiad New Hollandem popyla przez wieś. Eleganckim.
Ej, Adi, postaw sobie fowa w środku, nie? W kabinie, pięćdziesiątkę.
No. Aha, no powiedz ten, są kozak.
Od razu chciałbym też was przeprosić za moją przerwę od nagrywania, no ale niestety przerwa...
Ja miałem czterdzieści...
No przerwa idzie łącznie z naszymi problemami, że tak powiem, teamowymi i tak dalej, także no.
Redo. W moim New Hollandzie jak coś to trzeba co najwyżej setkę ustawić, nie?
Brak czasu, takie rzeczy. Teraz mam nadzieję, że powrócimy z nagrywkami, z aktywnością. Teraz też się zaczyna szkoła. Nie wiem, czy niestety, czy stety, ale możecie wyrazić opinię w komentarzach, co sądzicie o tym, że szkoła wraca. Ej, to ja sobie może od razu będę prasował, żeby tutaj nie stać.
A możesz i prasować.
Stanę tutaj jakoś na poprzeczniaku. Sobie polecę z klasem, to sobie poprasuję.
Ej, ale tak teraz patrzę, to mam chyba za szerokie laki w tym New Hollandzie.
Dobra, także John Deere'a sobie tutaj zostawiamy z takim oto zestawem agrolinerek i skoczymy sobie po klasa razem z prasą. Będziemy sobie lecieć od razu z prasowaniem, żeby tutaj nie zanudzać, zanim Redo mi dokosi. Bo oczywiście ja jako ja, że tutaj gram, to mi się nie nudzi, ale wy jako widzowie możecie się zanudzić, jak tak będziemy czekać, aż Redo zrobi dwa trzy kółka, on i tak zbiornika za szybko nie będzie miał. Dobra, także jak widzicie, siatka do bel jest załadowana, także lecimy.
Pół zbiornika mam. O.
Mam nadzieję, że to czterotonówka prasa. A, li... Dobra, czekajcie, zmiar... Rozmiar B L to sobie damy.
Im większy rozmiar masz, tym więcej ci wchodzi do nich. Do niej.
Wiem. Metr osiemdziesiąt sobie dam te największe chyba.
One fajnie wyglądają.
Dobra, lecimy.
O chłopie. Zapomniałem, że tu tym. Kurde, dwadzieścia siedem na godzinę prasuję. Trochę wolniej. Z jedenaście to max dwanaście. A ty ile na godzinę kosisz? Tak zaraz by się...
Dla wydajny tego kombajnu właśnie miałem mówić. Takie piętnaście.
Fajnie, no. To ja sobie dam szesnaście.
dziesięć. Spokojnie, mordeczko, żeby nie było strat, tak? Bo już mi czujnik pikał.
Hm. Tak mi teraz w prasie, żeby wyładować.
Sie-, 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 siedemdziesiąt procent na zbiorniku jak coś, tak? No.
Dobra, pierwszą belkę mamy. O kurde. Zobacz se.
Ja wiem. No. Ej, co to jest za tekstura?
Dobra, lecimy dalej. O kurde, chyba się podniosło.
No to jest dobra tekstura.
Aż teraz czekajcie, widzowie, dam sobie dla testu teraz te mniejsze. Czekajcie, wyłączę prasę. Jaką mamy teraz? Mm, jeden dziesięć. Dobra, zobaczymy sobie taką jedną. Trudno, dam ją po prostu jako do pościelenia, jako pierwszą, ale chcę sprawdzić, czy to w ogóle działa. Czy to nie jest żaden pic na
Działa, chłopie.
Działa, ja też robiłem tą prasą raz.
wodę, czekajcie. Wyłączę sobie ten chłód, żeby mi tam... Także... No mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Wszystkie pola i tak dalej będziecie mogli z-, ujrzeć, jak dopiero chłopaki pokażą swoje gospodarki. O kurde, swoje gospodarki, żeby nie zdradzać. Gdzie, jak, kto co ma poustawiane.
To ty nie masz rzepaków?
Co mówisz?
Rzepaków nie masz?
Mam. Dużo mam rzepaków.
A nie od rzepaków powinno się zacząć? A chuj tam.
Dobra, zaczynamy tutaj co najbliżej, żeby za bardzo nie, nie zdradzać. No to jest tylko farming.
Mm.
Dobra, zobaczmy to. O, jest. Dobra, działa.
O Boże.
Dobra, dajemy sobie metr osiemdziesiąt i lecimy.
osiemdziesiąt procent.
Dobra, jednak działają <laughs> te belki. A nawet nie zwróciłem uwagi, ile miałem.
Na co ty myślałeś?
Ciekawe, co to za liczniki. Jakieś jeden, dwa. Nie wiem, na to co chodzi. Ale dowiem się zaraz, jak to wypluję, czy to...
To ci nie liczy bel ogólnie?
Ile
No właśnie chcę zobaczyć, bo mam jedną belkę taką pojedynczą i drugie to jest taka podwójna belka. I chcę zobaczyć, o co chodzi, nie?
Może ile siatki masz, to jest drugie.
Nie no, ja mam tak, dwa wskaźniki, słoma i siatka do bel, a pod wskaźnikami mam belkę i podwójną belkę.
No ona chyba liczyła ogólnie.
Poprzecznik sobie dupniemy. Także teraz w tym sezonie też pola są inaczej po-, porobione, pozamienialiśmy się trochę z chłopakami dla urozmaicenia rozgrywki. Też dodaliśmy dużo takich modyfikacji typ-, typowych, takich, co nie będą lagowały, a fajnie wyglądają, tak jak na przykład moja gospodarka, widzicie, jest zbudowana prawie cała z modą z ModHuba, także jeżeli byście sobie chcieli jakąś podobną zbudować, to bez problemu mody znajdziecie.
No i co? No kolejny odcinek będzie u Reda. Nie wiemy jeszcze, jak sobie rozplanujemy to nagrywanie, bo to będzie różnie. Pewnie.
Bo
Zobaczymy, jak będzie z czasem, bo wie, jak wiecie...
Jeszcze pół przyczepy na raz zasypałem?
Co mówisz?
No prawie. Prawie pół przyczepy na raz.
Dwa i pół przyczepy na raz?
Prawie pół przyczepy na raz.
A! <laughs> Już myślałem, że dwie i pół przyczepy, a ja tu tylko dwie podstawiłem. <laughs> Fajnie, no. Ogólnie jak widzicie, no dużo się pozmieniało, ale nie zmieniły się godziny naszych nagrywek, także no pierwsza pięćdziesiąt dwa.
Hmm, zmieniły się, bo nagrywamy tak dużo później trochę.
Ten, ale późno, tak czy siak.
Późno.
Dobra.
Nie no dobra, słuchaj.
Mamy kolejną słomę, kolejną belkę. Ogólnie ta siatka do bel jakoś tak szybko nie schodzi, także też fajnie. Ale też żeby nie za wolno nie schodziła, bo ja kupiłem dwie palety, po szesnaście sztuk na palecie, a tylko trzy załadowałem. I na razie no,
To ci starczy na pięć sezonów.
no by tak szybciej schodziło, nie?
Tylko ty, Patryk, tak poza teraz farmingiem, nie?
No.
Musisz sobie sprawdzić, jakiej wielkości baloty ci będzie owijała owijarka, jakbyś chciał robić na kiszonkę.
No.
Myślę, że te metry osiemdziesiąt będzie owijać.
Myślę, że nie. Myślę, że metr trzydzieści.
Nie pamiętam, jakie standardy mają, ale ona chyba to jest...
Albo, albo te metr pięćdziesiąt pięć, bo to są te standardowe chyba.
Metr trzydzieści to jest standardowo.
Tak?
Tak.
To taka malutka, co ja ją tam wyplułem? Gdzie? No bez przesady.
Nie, ty metr dziesięć wyplułeś.
Ale tu nie da się ustawić. Tu masz metr dziesięć, metr pięćdziesiąt i metr osiemdziesiąt chyba.
A to metr pięćdziesiąt tak.
No to mówię. Teraz zrobimy sobie te poprzeczniaki, żeby mieć już z głowy. Ogólnie możecie napisać yy, widzowie, co sądzicie o naszym powrocie w sezonie drugim.
Ale to gdzieś w sezonie wykosimy wcześniej.
Czy tamten był lepszy, czy ten będzie lepszy. Oczywiście po jednym odcinku tego nie zobaczycie, no ale ogólnie zobaczcie, jak my z maszynami trochę poszliśmy do góry. Czyli też no areały też się zwiększą. I wszystko się wznowiło. Przepraszam, że tak nawet nie wiem co powiedzieć, no ale jest już druga w nocy, a my nagrywamy jeszcze, ja mnie na gadanie teraz wzięło, żeby nagrywać, no to wiecie, trzeba coś tam pogadać, żeby znowu nie zrobić odcinka z przyspieszonego. Hm. A ty, Adib, ogólnie co tam działasz?
Proszę sobie.
Ogólnie widzowie, od razu wam mówię, żebyście nie byli zdziwieni, seria... Kurde, już nawet nie pamiętam nazwy. <laughs>
Sąsiedzi z Lubelskiej.
Nie, nie, nie. Ta moja seria z Venomem została już zakończona.
Eee...
Save został usunięty. Ja już nawet nie pamiętam, jak ona się nazywa, także nie będę nawet się na tym rozczulał, nie?
Czekaj. Zaraz sobie przypomnę. A to nie było zadłużone gospodarstwo teraz?
Możesz tam... O, zadłużone gospodarstwo. No właśnie, ta seria została przerwana z...
Cześć.
z...
Myślę, że oczywistych, no.
No, no kiedyś na pewno trzeba będzie nagrać jakieś wyjaśnienia, wydaje mi się.
Jakieś Q and A może nagramy. Z oczywistych powodów została przerwana oczywiście, no. Jakieś Q and A może nagramy, także... Jeżeli chcecie Q and A, to piszcie w komentarzach.
To bardziej...
My na pewno z chłopakami któregoś dnia, jakbyście chcieli, siądziemy i jakieś tam pytanka wasze pozbieramy.
Pewnie.
W jakimś odcinku dopiszę w tytule, że na przykład zbierałem pytania na Q and A czy coś i napiszecie po prostu w, w komentarzach, a my sobie jakieś tam parę wybierzemy, na przykład randomowych, może usiądziemy we trzech, może jakieś kamerki czy coś, no coś zobaczymy, na pewno ogarniemy, jakbyście chcieli.
Coś się ogarnie.
Na pewno też nie chcemy nagrać jakiegoś Q and A takiego dwie godziny zanudzonego materiału, gdzie tylko rozżalamy się nad pytaniami, bo to by było, trzeba od razu robić w komentarzach <laughs> pytania, które, wiesz, w, w opisie by trzeba było, wiesz, dawać kurde od której do której minuty co mówimy, żeby te Q and A dało się oglądać.
Trzeba po prostu wyjaśnić pewien temat i... Mhm. Tak.
Bo ja sam jako widz, wiesz, jak mnie coś ciekawi, no to sobie cofam do tego momentu, w którym mnie ciekawi, także tacy ludzie, co w komentarzach piszą, propsy.
Pyk, teraz na sto trzy, sto dwa, czy nie?
Yy, czekaj. O dobra, zaraz pokażę mapę, to pokażę wam rozstawienie pól, tylko dojadę tą belkę.
Chyba, że chcesz rzepak, żebym ci skosił na dziewięćdziesiąt pięć.
Hmm, zaraz, wiesz co, zobaczymy. Bo wiesz co, jak ty byś kosił rzepaki, to już bym se mógł słomę zbierać, nie? To jeszcze może jedno pole se polecimy. Dobra, także ja wam pokazuję pod X-em, jak to u nas wyszło. Także jak widzicie, u, u mnie gospodarka jest na osiemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć i chłopaki tutaj mają przede mną, ale więcej nie zdradzam. Które ty mi proponowałeś?
sto trzy, sto dwa albo dziewięć pięć.
dziewięć pięć jakbyś mógł podskoczyć tam, bo może na swoim odcinku będziesz, wiesz, tam kosił te swoje dwa, nie? A ja bym sobie tam z talerzówką wleciał po rzepaku. No to chyba tam mam rzepak, tak, zgadza się. Dobra. Także jakbyście chłopaki tam ode mnie chcieli jakieś prasowanie, wiecie, tam mniejszych, większych balotów, to polecam się.
No nie będziesz miał tam rzepaku jak coś. No ja to inne będę robił.
Ty masz kwadratowe. Nie zdradzamy. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze w komentarzu Redo kwadrat, a ja przypnę serduszko.
Kwadrat. U.
Kwadratowy Redo.
Redo kwadrat. Square Redo.
Będę z Minecrafta.
Square Redo.
Mam nadzieję, że jak będziemy z chłopakami tak kontynuować tą serię, to większej czy mniejszej zamuły nie będzie, tylko będzie po prostu pozytywne odcinki. Ja miałem przerwę od nagrywania bardzo dużą, także trochę, wiecie, ta kondycja gada, gadania wypadła, jeszcze jest druga w nocy, także no, cię, musicie mi to wybaczyć, no ale powroty zawsze są ciężkie, ale jak to my zawsze mówimy z chłopakami, my wrócimy silniejsi, także
Dokładnie.
Wy pójdę spać.
tak jest. <laughs>
No ja też
Co? Kto to
Nie wiem, ile
już.
powiedział?
mam już odcinka, ale wykosimy sobie jeszcze to jedno pole, będzie taki dłuższy odcinek.
Ja nie wiem.
No i co no. Ja nie żałuję wcale tych zmian, jakie u nas się podziały. Drugi sezon z sąsiadów z Lubelskiej już prędzej czy później, we wcześniejszym sezonie już tak przepowiadaliśmy chyba, czy na odcinkach za bardzo o tym nie mówiliśmy, nie pamiętam, ale wiem ja ze swojej perspektywy, że nagrywamy i tak dalej, że już mieliśmy tam powoli i tak zmieniać rzeczy. Już tam po prostu na tym save'ie były za duże lagi, po stu siedemdziesięciu godzinach na save'ie no już się nie dało tam zbytnio nawet grać. My z chłopakami czasami spędzaliśmy po dwie trzy godziny na to, żeby się połączyć, a i tak to nie miało skutków, także no musicie nas zrozumieć. Taka, takie przemiana, że tak powiem, na nowy save, nowe gospodarstwo, wszystko od nowa pobudować, połowę rzeczy wywalić, tak jak te skupy, nie skupy, te wszystkie deal, dealery, tych ciągników i tak dalej, my to wszystko powywalaliśmy, od nowa po prostu zrobiliśmy save'a. Także wiecie, od, od razu lepiej chodzi. Tutaj teraz Redo ile się łączy? Parę sekund, a wcześniej trzeba było po trzy godziny kombinować. Dobra, także my sobie
Ostatnio z Patrykiem siedzieliśmy z ładna siedem godzin, żeby się wbić i tak nie wbiliśmy.
potwierdzam. Dobra, my sobie odczepimy przyczepę tamtą drugą, tą sobie tylko zaplandekujemy i odstawimy tutaj. Bo jeszcze nie wiem, czy będę ją sypał na klepisko, czy do silosa i tamto podwieziemy dla Redo, że rzepak raczej nie powinien sypnąć, tak żeby tej przyczepy przesypać, chociaż nie wiem, no tam jest spory kawałek. Na start z chłopakami sobie wzięliśmy po...
Będzie sypał.
Na start z chłopakami sobie wzięliśmy po...
Mówię ci.
ile tam było? Po dwanaście hektarów areału.
Ale doszło wam jeszcze.
Ale każdy, kto po prostu już kupił sobie maszyny i zostało mu trochę pieniędzy, to sobie dokupił areału, także po prostu na koniec sezonu pod, zrobimy takie podsumowanie. O kurcze, sorki za lagi lekkie, ale trochę mi się jeszcze teren wczytuje, bo mapa jest, że tak powiem, świeża.
Mm.
Ja tu muszę się odwrócić, żeby za bardzo nie pokazywać gospy. Dobra, ciśniemy. Mi się jeszcze trochę będzie mapa ładować, renderować i tak dalej, dlatego są le-, leciutkie lagi, ale ciśniemy. Damy radę. Takie lagi to nie lagi. Ty już tam wjechałeś poprzeczniak?
Nie, jadę wzdłuż.
Dobra, to ja sobie tutaj jakoś John Deere'em stanę, żebyś tutaj poprzeczniak mógł wyciąć, żebyś o mnie nie wadził. I w tym czasie sobie klasa tam ściągnę. O, dobra. Wsiądziemy sobie do klasa. Wprowadzimy sobie go na podwórko i może, nie wiem, z ładowarką pozwożę sobie te baloty, gdzieś tutaj ustawię stóg na polu, bo na pewno nie będę gdzieś na podwórku stogów ustawiał, po prostu nie mam na to przewidzianego miejsca.
O, siema Adi.
A gdzie ty jesteś, mordo? O, siemano. Tam muszę chyba cię uprzątnąć trochę, nie?
Dobra.
Czy nie?
Czemu? No tu koszę przecież.
Zjeżdżam sobie.
Ha, dobra.
Wiecie co, w sumie jeszcze zanim pójdę do ładowarki, stepniemy się na szybkości do Reda, że tak powiem.
Łe.
Zapraszam.
O. Zobaczymy sobie, jak Redo sobie radzi.
Łe.
Panie, tylko powoli, bo ja tam slicz...
Ale laga mocno stałem.
O kurde, ty już zbiornik tu masz? Już w okienku się pokazało. Ile masz procent?
czterdzieści dwa.
E, to jeszcze niedużo. Ale już w okienku się pokazuje.
Wiesz, no, nawigacja tego sobie ustawiam i jadę, nie?
No ja widzę właśnie komputery, nie komputery.
Elegancko.
Weźmiemy sobie trochę z C, pojeździmy.
Czyli to prędkość.
Adib tam też ostro chyba ciśnie, zaraz się do niego przejdziemy zobaczyć.
A, leci.
Ale ten Rostelmasz sobie radzi, daj spokój. Oj, oj. Mój John Deere wcześniej się mulił.
No po...
Dwa przejazdy, to tam wiesz, Patryk, śpiesz się trochę.
Ja polecam gorąco.
Spokojnie.
Jak coś mordeczko, to już pół zbiornika, tak?
Ale to dojedziesz chyba tam do John Deere'a.
Tak.
Dobra. Wylecę sobie zobaczyć, jak tam sobie sąsiad jeszcze radzi. Przez rzepaki tutaj o, przez, przeskoczę, przez fikam. Gdzie on jest?
To już tutaj tam tego nie pogniósł za bardzo, co to co?
Gdzie on jest?
Mój rzepaczek, tak?
O, dobra, tam jest.
Taki piękny.
Zobaczymy. Da się tamten tego?
Powinno się dać, zobaczymy.
O, chyba się nie da. Albo nie, nie mam tych
<laughs>
Chcesz się karnąć, mordo?
specjalnych. Nie, nie chcę. Jeszcze coś zepsuję, ale zobaczymy, jak ci idzie. To jest soja, nie?
O, co ja? To wiesz, tam ozima, nie? To
E, większy się ten New Holland wydawał.
większy. Ale nie, on jest dość mały.
Dobra, także tutaj no już widzicie, no dwa kombajny zostały, tak powiem, zdradzone, ale więcej to u chłopaków w odcinkach. Oni sobie z-, zobaczycie sobie u nich, jak wyglądają gospodarki. My sobie skoczymy jeszcze do Redo, tutaj do, do końca przejeździk zro-, zrobimy, zobaczymy, czy John Deere dobrze ustawiony i pojedziemy sobie zbierać baloty na stóg.
A wysypiesz ze mną w biegu?
Mogę, nie ma problemu, mordeczko. Ile jedziesz?
Dyszkę będę jechał.
Dobra, nie ma problemu.
Żeby nadążył przerobić. Tam na górkę wjedź śmiało.
Ja tu poczekam już tak o.
Tam się wysypiemy.
Dobra, także ja już tu na ręcznym stoję. Otwórz rurę, jak tylko wjedziesz w poko, żebyś tam w drzewo nie zarąbał, a żebym widział już.
Nie, nie.
A, i wywaliliśmy chyba tego moda, wiesz, na R. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Tak.
Znaczy on jest, ale ja go nie włączałem.
No to mówię, że wywaliliśmy, bo...
O.
O, sam, sam, samo ten się sypie?
Mhm, mhm.
No i luks. Bo ten mod na R to tak już przeszkadzał w takie sypanie biegu czy coś. Ale idzie.
Elegancko, co?
Akcja. G P S-a sobie ustawię, bo w John Deere też mam. Jak zresztą widać, komputerek, wszystko jest. Zresztą się nie ma co dziwić, w dzisiejszych czasach taka technologia, że... Ile masz zbiornik ogólnie?
Około dziesięć ton.
To już ten.
Koniec.
Dobra.
Ja mam swoim prawie dwanaście. To.
Dobra, także my sobie Johna zostawiamy i idziemy sobie
No ja nie, nie, nie pamiętam nawet.
do ładowarki.
Zobaczę.
Ale to pole na raz pewnie wezmę.
Tyle rzeczy się w tym odcinku będzie działo, żeby po prostu nie nudzić.
dziesięć i pół tony mam.
Oj, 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 czekajcie. To nie po mojej myśli, dobra.
Także jedziemy sobie pozbierać baloty, żeby mieć czym ścielić dla krów i robić T M R. A propos T M R-u będzie trzeba też w kiszonkę wlecieć po żniwach, także
Ja mam zarąbistą przyczepę do kieszonki, jak coś.
wszystko spoko. Będziesz podjeżdżał, <laughs> bo ja będę zajęty.
No. No tak, przecież to głó- główny sieczkarniowy.
Dobra. Ogólnie baloty teraz
No,
A jaką ty, ma, jaką ty masz przyczepę?
się powinno zbierać dziesięć razy lepiej niż w poprzednim sezonie, bo mam teleskopówkę.
I know. Nie mogę powiedzieć.
Aha, to dobra, zapomniałem. A to typowo pod kiszonkę, czy
Oj, oj. Dobra.
Nie. A po co mi typowo pod kiszonkę przyczepa?
O kurde, chłopie. Zgadnij, ile dwa baloty ważą, jak mam dwa baloty wbite na widły. Zgaduj.
sto osiemdziesiąt?
No.
z osiem ton?
Eee, dwanaście.
Łącznie.
dziesięć ton.
trzynaście. Redo był najbliżej.
Aha.
Wiecie co, stóg sobie ustawimy
S?
tutaj jakoś, żeby nie wadzić o niego, jak będziemy jeździć kiszonkę robić. Albo muszę gdzieś zadecydować, żeby tu o niego nie zawadzać, bo jak kiszonka będzie, to... Dobra, tu go na środku dupniemy. O, w ten sposób. Chłopie, ale trzynaście ton. Ta ładowarka nie wygląda, ale powinna się przeważyć do takiej ilości kilogramów, ale te ładowarki są tak zbudowane, że ona się nie przeważy.
No.
Nie wiem w jaki sposób.
No, jest mocno dociążona, masz cały silnik masz bardziej z tyłu ułożony, nie?
Dobra. Jo, poładujemy sobie trochę z kabiny.
Lity metal mają, znaczy te, no, no coś tam, ten wypełniacz taki, że to są naprawdę ciężkie mają obciążniki.
Aczkolwiek zaraz. No jo, ale zobacz, kurde, że w realu
Na dupie.
To...
też takie po dwie, po trzy czasami nawet belki biorą, nie?
Ale... No, wiesz.
No, ja mówię o konstrukcji realnej, tak?
Dobra, zwieziemy sobie to tylko.
No to jest, nie, to jest, to jest dość mocno dociążone. To ci możesz podnieść sobie takiego balota na full, dwa baloty na full wysięgnika, nie?
Jo.
I cię nie przeważy.
Dobra, zwieziemy sobie tylko te belki, tak powiem, na razie w,
Nie, no teraz to żeś powiedział Kamazon, ty.
No.
przy, przy stogu, a później sobie
No
Nie możesz na full
będę układał,
dobra, no.
wysięgnika.
żeby nie zanudzać.
Tyle to może nie, ale no nie jest to w każdym razie tyle, że cię na balota przeważy, nie? Ale widziałem takich, co wiesz, to na dwa pakowali na, na paszowóz na przykład, nie?
Tego mojego balota się będzie śmiesznie wiozło.
Mhm.
Chłopie, ja nie wiem, czy nie będę musiał tych sto pięćdziesiąt sobie prasować, albo tych w ogóle takich malutkich pypciów, bo ten będzie mi łatwiej, wiesz, paszę robić. Zobaczę sobie wszystko.
Znaczy tu kilka paszowych sobie możesz zrobić, ale do ścielenia to po co?
No wiesz, no do ścielenia
No.
Do ścielenia to lepiej większe, nie?
trzynastki kładę sobie w miejscu i się, wiesz, zużywają, nie?
No.
Ale mówię, no pierwszy raz tą prasą prasuję, także wiesz.
A nie musisz ścielarki mieć?
Co?
Nie musisz ścielarki mieć, bo chyba trzeba ścielarkę, nie?
Global Company, mordeczko.
Aha, rozcinasz sobie.
Ja te kwadratowe co sobie kupiłem na początku serii, żeby po prostu nic w polu nie robić, żeby to mieć na odcinki. Kupiłem, żeby wiesz, krowy miały co jeść, to wiesz, tam się po prostu położyło te baloty i one sobie leżą. I tam się z nich za zabiera po paręnaście kilo. Także to jest akurat spoko, że nie trzeba ścielarkami jeździć praktycznie codziennie. Cyk. No i sprawnie mi to nawet poszło, jeszcze tylko dwa baloty zostały. Także no. Zapomniałem o jakimś temacie, miałem coś powiedzieć, ale <laughs> już sobie pewnie nie przypomnę.
Zawsze tak jest.
Ogólnie zapowiadam też, że na, nie wiem, no, na jakoś po, połowę września chyba jakiegoś takiego dłuższego live'a sobie odpalimy z chłopakami czy coś, w sensie, no ja na pewno odpalę, a czy oni będą, to już ich decyzja, ale tak sobie planowałem, że może jakiegoś dłuższego live'a odpalić, jak nie przedłużonego. Będę musiał się wtedy na, pe- na pewno przygotować, bo sobie tam ustawię może z pięć godzin tak samo od siebie, plus to co przedłużycie, także to zobaczymy, co jeszcze wyjdzie. Mam nadzieję, że internety pozwolą.
Lipka pełen zbiornik. Ale w miarę blisko tego ciągnika.
Dobra. Czekaj, ja już ten dowożę dwie ostatnie belki, to zostawię sobie ładowarkę, żeby sobie poza odcinkiem stuku ładnie ułożyć, a ten. A przyjadę ci tam John Deere'em najwyżej. Dobra.
Już sypię.
Spoko. Dobra, także ładowareczkę sobie tu zostawiamy. Lecimy sobie do Reda i... O kurde, dobra. I tak pięknym akcentem tutaj będziemy sobie dzisiejszy odcinek kończyć, także mam nadzieję, że nasz taki powrót wspólny z, naszy, z naszym całym teamem wam się podobał. Także brakuje tylko jeszcze Wasila, no ale Wa- Wasilowi możemy wybaczyć, już druga w nocy, on już poszedł spać, także dziękuję za uwagę, był dzisiaj ze mną Redo i Wedo i Adib.
No, na robotę idzie.
Linki do chłopaków macie w opisie, zapraszam na kolejny odcinek do Reda i na razie, trzymajcie się, cześć!
Cześć.
Nała.